We lie so vacant in the dark.
Hej, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmie i zapraszam na przegląd ulubieńców miesiąca. Zacznę od tego swetra, który właśnie mam na sobie. Jest on w takim kolorze ciemnego beżu, jest prześliczny. Ja go oczywiście kupiłam w Primarku na wakacjach, zapłaciłam za niego około siedem funtów, ale jakoś w lutym bardziej <laughs> się ze sobą polubiliśmy. No, nosiłam go bardzo często, bo przede wszystkim jest ciepły, dobrze się pierze i nie drapie mnie, ani nigdzie, jak to się mówi, ani nigdzie mnie nie gryzie, bo jednak ja właśnie dlatego rzadko noszę swetry, bo jednak mnie gryzą. A ten jest bardzo przyjemny w dotyku, nigdzie mi się nie rozciągnął, chociaż tu już mam gdzieś w kilku miejscach tak pozaciągane niteczki, ale bardzo go lubię i myślę, że właśnie pasuje do mnie pod takim <laughs> względem karnacji. Dosyć rzadko pokazuję Wam rzeczy do włosów, ponieważ moja pielęgnacja włosów składa się tylko i wyłącznie z kilku produktów, bardzo rzadko dochodzi coś nowego. Jednak skończyła mi się odżywka z Lusha American Cream i będąc w Rossmannie przy kasie pani mówiła, że mają promocję na odżywki, a w sumie ja oczywiście poszłam kupić odżywkę do włosów, ale tak jakoś wypadło mi z głowy, że mam ją kupić i stwierdziłam, ok, jestem przy kasie, dobra, wezmę, wezmę. Zapłaciłam za nią dziesięć złotych i mój wybór padł na odżywkę w piance pod prysznic z Pantene. Jest to taka wersja przeznaczona do poprawy objętości włosów i tak naprawdę byłam dosyć sceptycznie nastawiona co do tego produktu i za pierwszym razem użyłam go trochę za dużo, ale teraz już po takim miesiącu stwierdzam, że jest to fajny pomysł, to przede wszystkim coś nowego i tak naprawdę niewielka ilość pianki wystarcza, aby pokryć, no u mnie jest to połowa długości włosów i przez to jest to produkt wydajny. Ja tutaj jeszcze sobie tak wstrząsając myślę, że mam tej odżywki połowę. Za pomocą tej odżywki udaje mi się uzyskać taki efekt, że właśnie włosy są lekkie w dotyku, bardzo miękkie i również dobrze się rozczesują. Właśnie na tym mi zależało, także myślę, że jest to fajny produkt, szczególnie dla tych z Was, które mm, używają takich tradycyjnych odżywek i, u-, i uważacie, że one Wam jednak trochę włosy obciążają. Myślę, że taka opcja w piance y, może będzie dla Was takim trochę wybawieniem, tak? Y, także myślę, że warto sobie spróbować. Widziałam jeszcze, że rodzaje tych pianek jest no kilka, y, uwzględniając jeszcze tę wersję Aqua, y, ona się nazywa Aqua Light chyba, y, czyli że y, po prostu tamta wersja już z pewnością nie powinna obciążać włosów. Jeżeli chodzi o kwestię pielęgnacji twarzy, to pokażę Wam jedną rzecz, która tak naprawdę mm, nie znalazła zastosowania w tym, do czego <laughs> zazwyczaj powinna go znaleźć, ale sprawdziła mi się rewelacyjnie do zmywania makijażu i tutaj mam na myśli olejek z firmy Alterra z wyciągiem z granatu. Ja na początku używałam tego olejku na całą twarz jako takie conocne <laughs> nawilżenie twarzy, jednak stwierdziłam, że nie, że jednak mi się to nie podoba, bo ten olejek jest tłusty i tak Niby jest to mała pojemność, ale ja jednak chciałam zużyć ten kosmetyk i stwierdziłam, że skoro mm, do tej pory zmywałam swój makijaż pastą również z Lusha i mi się sprawdzała, ponieważ ona tam miała olejek z awo- nie z awokado, tylko z migdałów, to stwierdziłam, ok, olejek jest olejkiem, także spróbuję użyć tego olejku właśnie do zmywania makijażu twarzy i tutaj powiem, że on sprawdza się rewelacyjnie, szczególnie dobrze radzi sobie z tuszem do rzęs, o którym powiem za kilka minut. I tak naprawdę mogę nawet otworzyć sobie oko i w ogóle nic nie, nie podrażnia, także to jest na pewno duży plus. Dodatkowo ja ile używam? Używam około dwie trzy pompki tego produktu i on wystarcza, aby mi tutaj rozpuścić cały makijaż twarzy i później oczywiście używam na przykład jakiegoś żelu jeszcze do zmywania, do zmycia tych resztek makijażu, które jeszcze na twarzy pozostały, ponieważ ym, ten olejek ma jednak to do siebie, że on zmienia, że on zmywa taką jakby pierwszą, Mm, najtrudniej do zmycia y, warstwę makijażu, a później, aby domyć te resztki, używam już trochę innych produktów. Ale y, ogólnie rzecz biorąc, planuję jeszcze dla Was nagrać taki film, w którym bym y, właśnie opowi- opowiedziała, dała takie, y, dała takich kilka wskazówek, jak wykorzystać te kosmetyki, które Wam się nie sprawdziły do ich pierwotnego zastosowania. Także dajcie mi w ogóle znać, czy chciałybyście o tym usłyszeć. Jeżeli chodzi o kolorówkę, tutaj mam dwie rzeczy i tak naprawdę no niestety oba produkty nie są dostępne w Polsce, z tego co się orientuję, ale wierzcie mi, są warte uwagi. Pierwszy z nich jest to puder z Maybelline z serii Fit Me w kolorze sto dwadzieścia Classic Ivory. Jest to puder w kompakcie, dodatkowo on miał jeszcze taką gąbeczkę i zawiera lusterko, także zawsze można go sobie gdzieś włożyć w torebkę i używać jako pudru do poprawek. Ja go używałam na co dzień jako właśnie pudru do wykańczania makijażu, jak dla mnie sprawdzał się rewelacyjnie. Szczególnie tak od połowy miesiąca w duecie z tym pędzlem pudrową z Real Techniques, służącego do nakładania pudru. W ogóle puder, mm, oprócz tego, że mało się pyli, to jeszcze wygląda na skórze no nieskazitelnie, w ogóle nie widać, że puder został nałożony, a pięknie wykańcza makijaż, daje takie troszkę mm, matowe wykończenie, jednak nie, nie jest to taki nachalny mat. E, I bardzo mi się <laughs> właśnie ten puder spodobał. Tak naprawdę ja już o tym wspominałam, ale ja jestem dosyć sceptycznie nastawiona do produktów Maybelline, szczególnie właśnie pudrów, e, podkładów, bo one zazwyczaj mi się nie sprawdzały, a tutaj naprawdę miła <laughs> niespodzianka. Kolor, jeżeli chodzi o jego odcień, to jest naprawdę jasny, prawie wręcz transparentny bym powiedziała i wpada w żółte tony. A drugą rzecz z kolorówki, którą chcę Wam polecić, naprawdę, jeżeli lecicie na wyspy, idźcie sobie do drogerii i kupcie ten tusz do rzęs. Jest to właśnie maskara z firmy Seventeen Falsifeye H D. Jak dla mnie jest to maskara podchodząca pod ideał, jak dla mnie jest nawet lepsza od Dary's Benefit czy Curling Pump Up, ale okej, to już nie jest ta sama półka cenowa, yy, dlatego tak średnio mi trochę <laughs> porównywać. Yy, Jeżeli chodzi o efekt, jaki daje na rzęsach, to jest to przede wszystkim efekt Sztucznych rzęs, czyli pojawia się objętość, długość, rozdzielenie i naprawdę rzęsy jak dla mnie wyglądają jak sztuczne. Fajnie również wydłuża rzęsy i dodatkowo ich nie skleja. Nadaje się zarówno do górnych rzęs, jak i dolnych, bo czasem zdarzają się takie tusze do rzęs, co na górnych rzęsach dają po prostu efekt wow, a na dolnych robią trochę małą masakrę, ale tutaj nie ma nic takiego miejsca. Jeżeli chodzi o trwałość, teraz widzicie, jak wyglądają moje rzęsy bez tuszu, jak wyglądają zaraz po nałożeniu tuszu do rzęs i jak wyglądają po chyba ośmiu albo dziewięciu godzinach, już nie pamiętam, od nałożenia tuszu. Jak dla mnie efekt jest taki sam. Tusz się nigdzie nie odsypał, nigdzie się nie odbił. Wierzcie mi, jest to najlepszy tusz do rzęs, jaki miałam w życiu. I w sumie trochę się obawiałam, ponieważ jak zobaczyłam na początku, jak, jaki ten tusz daje efekt i pod koniec dnia przychodziło mi go zmyć, to myślałam sobie, że o, będzie go ciężko zmyć i będę miała z tym problemy, co jak mi rzęsy zaczną wypadać i y, takie tam problemy pierwszego świata, ale ja właśnie używam tego olejku, który pokazałam Wam przed chwilą i tak naprawdę wszystko schodzi, w ogóle nic mi nie boli, tak, bo na przykład są takie y, tusze, na przykład Curling Pump Up, czasem y, bolało, jak go zmywałam, ale tutaj nic takiego nie ma miejsca i dodatkowo tusz po miesiącu ma taką samą formułę, jaką miał na końcu, także powtórzę się, jak lecicie na wyspy, kupcie sobie ten tusz. I mam nadzieję, że się nie zawiedziecie, ponieważ ja jestem z niego ultra zadowolona. Wyjdę teraz z tej strefy kosmetycznej i jest jeden film, który chciałabym Wam polecić, mianowicie Obce niebo. Akcja filmu toczy się w Szwecji, a głównymi bohaterami jest polska rodzina składająca się z mamy, taty oraz córki Uli. I Ula nie do końca potrafi zaaklimatyzować się w nowym miejscu. Teoretycznie jak dla mnie ona nie sprawia problemów, ale mm, te problemy, które mają miejsce w domu, na nią przychodzą i ona nie potrafi sobie z tym poradzić i pewnego dnia, ponieważ ja nie wiem, jak wygląda to na co dzień w Szwecji, tak, ale tam w szkole na przykład była taka pani z opieki jakby socjalnej i tam się pytała jej, a bije cię ktoś, a to, a tamto i dała jej numer na taką infolinię dla nastolatków yy, o nazwie Bris. I to właśnie sobie wygooglowałam, że to jest właśnie taki numer, gdzie się dzwoni i mówi, że coś się dzieje złego w domu i yy, interweniujcie. I właśnie ona pewnego dnia no dzwoni na ten Bris, bo tak naprawdę nie potrafi sobie poradzić z tą sytuacją, która ma miejsce w domu i w pewnym momencie kłamie, że w domu dzieją się złe rzeczy i automatycznie opieka socjalna zabiera <laughs> właśnie rodzicom dziecko. Oni nie do końca wiedzą też, co się dzieje, myślą, okej, zabrali, powiedzieli, że zwrócą go za tydzień, no to zwrócą za tydzień, a tak naprawdę, no cóż, ja nie chcę wam tego spoilerować do końca, obejrzyjcie sobie, jeżeli właśnie lubicie tak naprawdę takie ludzkie dramaty. Swego czasu widziałam na Facebooku, że moja koleżanka, w sensie, że koleżanka mojej koleżanki miała podobny problem ze swoim dzieckiem, tylko to miało chyba miejsce w Anglii, że też jej chcieli zabrać dziecko, a tak naprawdę no nic mu się nie działo, tylko gdzieś tam przewróciło, miało kilka siniaków, a opieka socjalna społeczna potraktowała to bardzo poważnie. Także jeżeli lubicie oglądać takie ludzkie dramaty, to na pewno będzie film dla Was. Jeszcze tak trzymając się YouTube'a, to odwiedźcie sobie Karolinę Myśliwiec. Jak dla mnie jest to osoba mm, niesamowicie ciepła oraz naturalna od początku. Nie wiem, no jak dla mnie ona jest fenomenem, tak? Ja po prostu oglądam jej filmy jak zahipnotyzowana, jest mamą, ma małego synka Ignasia, który jest przeuroczy jak dla mnie, fajnie, podoba mi się sposób, w jaki go wychowuje. I dodatkowo Karolina jest niesamowicie ciepłą osobą i właśnie ostatnio oglądałam jej filmy i mówiła, że a, coraz więcej osób ją ogląda i ma coraz więcej komentarzy i na nie odpisuje i widać, że się stara, aby każdego traktować równo, tak żeby na każdy komentarz odpisać, chociażby dziękuję, czy tam, nie wiem, uśmiechniętą buźkę i to również się ceni, bo widać, że wkłada w serce <laughs> w tego YouTube'a. Dlatego oczywiście gratuluję jej, życzę dalszych sukcesów i mam nadzieję, że kiedyś uda nam się spotkać, bo właśnie Karolina jest jedną z tych osób, gdzie jak um, obejrzałam jej pierwszy film, to stwierdziłam, wow, chciałabym ją poznać tak face to face. I powoli kończąc, link jak zawsze do mojej playlisty znajdziecie w opisie. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Dajcie mi znać w komentarzach, co było Waszym ulubieńcem, czy na przykład macie mi coś do polecenia, abym sobie kupiła i przetestowała. E, oczywiście, jeżeli film Wam się spodobał, zostawcie kciuka do góry, subskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie i widzimy się już niedługo. Trzymajcie się, hej!